Hej, z tej strony Ajmas. Witam was w kolejnym odcinku z serii przygód naszego ulubionego polskiego kangura. Dzisiaj kontynuujemy przygody w lodowej krainie. No i na dobry początek mamy beczkę. Dobra, pierwszy pająk za nami. Kolejny pająk. Widać już kolejnego pająka. No, <laughs> nie mają szans, jestem za szybki. No dobra, tu mnie mają. Dwóch nie ogarnę tak szybko. Dobra, udało się. Teraz się ewakuować stąd. Na szczęście nie otrzymałem żadnych obrażeń. Czy ta brama się otwiera? Ta brama się chyba nie otwiera. Dobra, idziemy przed siebie. Eksplorujemy. Trzeba uważać na te kolce. Zaraz z nieba spadną. O. No i lodowe kasztany. Nie! Dobra. Jeszcze jeden. Niech to.
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
O! Atak z podskoku.
Teraz atak ze skoku jest skuteczniejszy.
Dobra. Wracamy sobie dalej. Podejdziemy teraz tutaj. <laughs> Dobra, tego nie widziałem. Ale tego przejścia też nie kojarzyłem. A! I tak w to wlazłem. E, tak, tu jest przejście dalej, ale to chyba jeszcze nie czas. Więc idziemy tutaj. Podnosimy dzwoneczek. No nie! Nie! Dwóch myśliwych! Dobra, trzeba to dobrze rozkminić. Dobra, jednego mniej. Dobra. Nie! Fuck! <laughs> Wlazłem mu pod strzał. Dobra, przynajmniej tym razem mamy, mamy więcej H P. Dobra, strącić te. E, dobra, cyk.
Nie! Dobra. Idzie dobrze. Teraz do tego dopaść. Dobra. Dobra, myśliwi pokonani. Podleczymy się serduszkiem, zbierzemy kryształki i te dwie gwiazdki. I teraz znak nas prowadzi tutaj. No. Mówiłem, że kiedyś trafię. <laughs> Dobra, wybici wszyscy. Kontynuujemy. Od razu strącę te dwa sople. O, bumper. Skaczemy. A myślałem, że to są zwykłe kryształki do zebrania, a to tylko ozdoba. Eee, Okej, pamiętam ten moment. Trochę się tu kiedyś męczyłem. Zobaczymy, jak teraz to wyjdzie. Eee, chyba kontroler mi znowu przerywa. Tak, te filary się topią. No spróbujmy coś takiego może. One powinny mieć jakieś hapeki. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jak ja bym je projektował, to bym zaprojektował to w taki sposób. No zobaczymy. Tak, one mają określoną liczbę H P. Dobra, teraz powinno się udać lepiej. E, mam nadzieję, że ci myśliwi mnie nie strącą. No. Jaki z tego wniosek? Złe podejście. Nie! Dobra. Ulepszony atak uratował życie. Zgarnąć stąd, wykatapultować się. I to nam powinno otworzyć, tak, otworzyło nam drogę tutaj. I lodowisko, super! No to znowu się bawimy. A! Nie! Fuck. Dobra, lecimy. Teraz już bez skoku. Tu przeskoczyć. E, nie wyskoczyłem. Brawo ja.
Dobra. Skok. Dobra, nie zebrałem tam dwóch dukatów. Nic się nie stało. Aaaa! Dobra. Dobra, dobra, dobra. Skaczemy teraz tutaj. Uniknąć tego. Skaczemy, dobra. Najważniejsza rzecz, czyli gwiazdka zdobyta. Eee, jumper. A, no z początek mnie przeniosło, super. O, no to super, to wykorzystałem, dobra. Jeszcze raz, może tym razem uda się zebrać te brakujące dukaty, kryształki, to co pominąłem wcześniej. Skok, dobra. Dobra, udało się. E, w tą stronę. Na jumpera. Dobra, teraz tutaj. Aaa! Dobra, udało się. Tutaj nic, teraz tutaj. Eee, tędy, dobra, jedziemy coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej, mijamy tego jumpera. Już nie będzie nam potrzebny, okej. Bobry! One mnie prześladują. Czemu te bobry, co ten bobr tu robi? To było bliskie. Dobra, ale mamy dalszy ciąg łyżew. No to lecimy sobie. Eee, przeskoczyć, jumper. Dobra, jesteśmy teraz gdzieś indziej. Dobra, pływające kry. Eee, najpierw tu. Teraz na tą krę. Ona mnie powinna tu przetransportować, dokładnie, dobra. To teraz przeskoczyć tutaj. Te skrzynki są nie, rozwala, nie do rozwalenia, więc idziemy dalej. Eee... O, <laughs> zagapiłem się i dobrze, że się zagapiłem. Nie! Lewo, prawo. Jednego pająka mniej. Jumper, dobra. Dzwoneczek. Eee... No to będzie wyzwanie.
Tak, to będzie wyzwanie. Nie, gwiazdka tam jest. Dobra, jakoś powoli idziemy do przodu. A raczej ślizgamy się do przodu. Nie doskoczyłem, nie. A chciałem tak fajnie to zrobić wyskokiem. Przeskoczyć tą dziurę. Dobra, jeszcze raz. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobrze, że tą gwiazdkę wtedy podniosłem. Teraz nie muszę się wracać. E, przeskoczyć, dobra. Teraz tu. Dobrze, że też to jest tak wolno. To nie muszę się martwić, że gdzieś przeslecę za szybko. I nie trafię. Dobra, teraz tutaj szybko. A, ostry zakręt. O, o. Dobra, wyrobiłem. Lecimy dalej. Przeskoczyć. E, słyszałem desant kasztanów zimowych. Dobra, udało się. Wszystko rozwalone? Wszystkie. No to skaczemy. A, i koniec poziomu. E, coś przegapiłem. Nawet nie mam pojęcia gdzie. Ale dobra, nieważne. Kontynuujemy. <laughs> Mój ulubiony poziom.
Śpiesz się do kopalni kryształów. Maszynista szykuje tam transport zwierząt dla Huntera. Masz bardzo mało czasu, więc wykorzystaj snowboard.
Za dzieciaka praktycznie grało się tylko ten level. Jak do niego doszliśmy. To był mój ulubiony poziom w całej grze. Ciekawe, czy jeszcze go <laughs> pamiętam, jak się go grało. No, to jest dobre pytanie. Eee, dukaty. Tutaj przeskoczyć nad tym. Tu jest też fajny motyw z odwróceniem perspektywy. Tylko nie pamiętam, kiedy on się pojawi. Póki co go nie widać. To wystarczy przeskoczyć. Eee, na to chcę się dostać. Na to chcę się dostać. Teraz tutaj. Zgarnąć więcej monet. Ominąć to, dostać się tutaj. Dukaty, ważna sprawa. Wiecie, trzy tysiące dukatów. Dobra, zbieramy więcej. Niech to. O, dukat. O, czyli w kryształach są dukaty jeszcze pochowane. No patrz, tego nie pamiętałem w ogóle. Dobra. Więcej dukatów. O, to też jest świetny motyw. Trzeba balansować trochę na desce, żeby zbierać więcej dukatów. W odpowiednim momencie się wybijać.
E, tutaj. O, myślałem, że się tego nie przeskoczę. Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Wybić się. Kontynuujemy jazdę. Nie trafiłem, nie. O, dobra, w tym momencie. Eee, jeszcze raz, tutaj, hops. Zgarniamy, przeskakujemy. No, tutaj nie wiem, czy dałoby się inaczej niż przez to. Eee, no właśnie. Trzeba na tamto trafić. Dobra, to lecimy jeszcze raz. Ops. No nie, <laughs> nie trafiłem znowu. Dobra, kontynuujemy, kontynuujemy. Nie ma co czekać. Słyszeliście, maszynista szykuje duży transport. Dobra, udało się. Eee, zaklinowałem się. Heh. No nie mówcie, że na tym jednym poziomie teraz się zaklinuję. No nie, znowu! <laughs> Dobra, jeszcze raz, lecimy. Eee, dobra, znowu się coś zepsuło z fizyką. Lecimy jeszcze raz. No nie, <laughs> co jest? Dobra, spróbuję może od innej strony przeskoczyć. O, może tutaj. No nie. Dobra. Od prawej kryształ przeskoczyć, wjechać, skoczyć, wjechać, skoczyć na to, przeskoczyć tutaj, wjechać na to, przeskoczyć tu. Dobra. Teraz na to. No właśnie, odwrócona perspektywa. Czemu? No właśnie temu. Goni nas pług śnieżny. Eee... A, czyli tak się przyspieszało. No widzicie. Dobra, lecimy. A, dwie minutki ominąłem. Dobra, i tak nie będzie maksa na tym poziomie. E, bo wcześniej też ominąłem dużo kryształów, a tam w nich, z tego co widziałem, były monety. O, kolejne monetki ominąłem, dukaty. Dobra.
Lecimy. Dobra. Teraz lewo kangura. Mam wrażenie, jakbym się zapętlił. A! Dobra, koniec poziomu. Udało się. No, dwadzieścia monetek ominiętych. Mniej więcej wiem, w których miejscach. Może kiedyś wrócimy do tego momentu, jak będziemy chcieli maksować tą grę. Nie wiem, czy będzie mi się chciało, czy nie. Ale dobra, kontynuujemy. No właśnie. <laughs> Jak się gdzieś dostać? Zrobić sobie wejście. Eee... A, dobra, wszyscy. Eee... No nie. Nie da się tak rozwalić. Słyszę dzwoneczek. Dobra, widzę dzwoneczek. A, kopalnie. O! Powrót tego przeciwnika. Co to za... Co ja podniosłem przed chwilą? A, odpowiednik szyszki. No to by wychodziło. Tak, to jest odpowiednik szyszki. Dobra, spuściliśmy sobie wagonik. No i teraz będziemy jechali wagonikiem. Dobra. Miałem mega dużo farta. Idziemy. Teraz tutaj beczki widzę. Bomba! Nie! Dobra, udało się. Mam max bumerangów. Podnieść dzwoneczek. To. Tu jeszcze jakieś dwie beczułki widzę. Bomba w jednej z nich była. Pamiętacie Bobra z y, przed dwóch map? To jego robota na pewno. Aktywować mechanizm. Eee, dobra, i teraz co ja muszę zrobić? A, tutaj jest przejście, dobra. Dobra, jesteśmy już tutaj. I to jest kolejny wagonik. Dobra, jednego pająka mniej. Drugiego pająka mniej.
Trzeba dobrze wyczuć cykle tych pali. Dobra. Teraz tutaj. Od razu pozbędziemy się pierwszego pająka. Dobra, kolejny pająk, pozbyliśmy się kolejnego pająka i jeszcze jeden pająk. Dobra, dzwoneczek podniesiony, teraz beczułki. No i wygląda to, że jedyna droga, którą możemy iść, jest tutaj. Trzeba aktywować przycisk, otworzyła się brama, super. Więc teraz wystarczy przejść przez tą bramę. Okej, dobra, co za nią nas czeka? Eee... Dobra, udało się przeskoczyć. O, pajęczyny, czyli co? Chodzenie uszami. To, co kangury umieją robić najlepiej. Dobra. Zeskakujemy. Trochę dukatów. Więcej dukatów i znowu chodzenie uszami. <laughs> Twórcy tej gry naprawdę mieli świetne pomysły. E, tu się nie da aktywować przycisk, dobra. Teraz na to coś. To mi wywindowało do góry. E, I tu już widzę przeciwnika. Nie pamiętam, my chyba na niego z siostrą mówiliśmy dziadek w rajstopach? Czy coś takiego? Już człowiek naprawdę nie pamięta. Dobra, do góry. Pozbierać to, co jest tutaj wokół. Dobra. Sopelki załatwione, to kontynuujemy. Gdzie mnie to zaprowadzi? Eee, tędy. Tędy, tędy. Dzwoneczek, dobra. I znowu ślizgawka. O! Dobra, na szczęście tu jest lawa, nie woda. Jakoś pływać to ten kangur nie potrafi, ale od lawy skakać umie. Mega ciekawe. Ja jeszcze mam jedno pytanie. Jakim cudem ten lód się nie roztopił?
Dobra. Eee, pingwiny omijamy. Nie chcę mieć za dużo styczności z agresywnymi pingwinami, pomimo że system Linux bardzo lubię. Kto wie, o co chodzi, ten wie, o co chodzi. Eee, tutaj. Nie, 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 nie. O! Co tu się dzieje? Gdzie jestem? Serduszko! Nie podniosłem! Nie, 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 nie! Dobra, udało się. O, dobra, podniosłem inne serduszko. Tutaj gwiazdkę. Nie. Przeskoczyć do dzwoneczka. Dobra. Udało się, ślizgawka za nami. Idziemy dalej, kontynuujemy. Zobaczymy, co jest tutaj. Trochę beczek, kryształki. Jakiś parkour mały. To sobie strącimy. To też sobie strącimy. Teraz skoczyć na tory. Swoją drogą widać wiek tej gry. Tory to po prostu zwykła jedna płaska tekstura. Z innym dźwiękiem chodzenia. Ale nie ma się co dziwić, gra jest naprawdę już stara. Naprawdę starusieńka. Eee, trochę porozwalać beczek. Bo to zaraz przejdziemy do maszynisty. Więc będzie ciekawie. Dobra, kontynuujemy. No, tylko te kilka monetek, które gdzieś tam pominęliśmy na ślizgawce chyba. Stacja. E, o. Dobra.
Bumerangi ci nie pomogą.
No, zobaczymy. Panie maszynisto. Mamy wyrzutnie szyszek.
Dobra. Dobra, dobra, lecimy, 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 lecimy. Na glebie dużo lepiej dało się maszować niż na padzie. Przynajmniej tym moim. Dobra. Ostatnia faza. Dobra. Niech to, schował się. Wyłaź. Nie, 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 nie. Nie! Dobra. Serduszko. Dobra. A. Dobra. Maszynista pokonany. Ucieka! <laughs> I o to chodzi. Poznaj potęgę polskiego kangura. <laughs> Kao sobie skacze.
Kao! Dobrze, że już jesteś! Udało ci się uwolnić zwierzęta z transportu w zimowej krainie! Hunter będzie wściekły! Dużo zebrałeś monet?
Tak, ale wciąż jest ich za mało.
Nie szkodzi. Słyszałam o wyścigu, który ma odbyć się w porcie. Nagrodą jest tysiąc dukatów. Idź w stronę latarni morskiej. Tam znajdziesz motorówkę.
Okej. Wiecie co? Akurat dobry moment. Będzie, kończyliśmy zimową krainę. Zostało... No... Dostaliśmy informację o jakimś wyścigu. Więc teraz byśmy się nim zajęli. Ale to wszystko w kolejnym odcinku. Ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej. A jeżeli wam się nie podobało, również napiszcie komentarz z jakąś konstruktywną krytyką. Zobaczymy, może coś się uda zaadaptować. Jeszcze raz za dzisiaj dziękuję. Do widzenia.